Istnieje wiele tajemnic pod wodą, których aspekty znamy bardzo mało, a inne, które zostały utracone z czasem. Odkrycia w biologii morskiej i archeologii wciąż pojawiają się co roku, a im bardziej odkrywamy, tym bardziej powstają pytania bez odpowiedzi. Zamierzamy zbadać niektóre z najbardziej fascynujących odkryć pod wodą, których nawet eksperci nie mogą wyjaśnić. Numer 1. Zatopiony statek na Atlantyku. W marcu 2013 roku firma Adaś Marine Exploration przeprowadziła jedną z najgłębszych operacji ratowniczych zarejestrowanych na Atlantyku. Odzyskali ponad 100 kg srebrnego byka, który został utracony podczas II wojny światowej. Wlewki te należały do SS Gaira, brytyjskiego statku zatonionego w 1941 roku w pobliżu Irlandii na niemiecką okrętów podwodnych. Wyceniane na 150 milionów bieżących funtów, te byki stanowiły znaczną stratę, która przyczyniła się do porzucenia złota przez Wielką Brytanię. Pomimo upływu czasu Gaira, teraz ozdobiona formacji koralowych i ekosystemów, nadal opowiada historię bogactwa i tragedii morza. Numer 2. Skarb hiszpańskiego wraku statku z 1715 roku. Na wybrzeżu skarbu Florydy, w lipcu 2015 roku, sztuka zawodowa Salvavidas Schmidt żyła marzeniem o odkryciu utraconego skarbu, aby znaleźć ponad $1 000 000 w monetach w hiszpańskim wraku statku bez nazw wybrzeże skarbu Florydy. To odkrycie rozszerzyło sławę regionu znanego już cennym wrakom statków. W 1715 roku huragan na Florydzie zatonął 10 hiszpańskich galeonów, rozpraszając skarb o wartości obecnej pół lara. Schmidt znalazł 50 złotych monet z magnesem, a także tarcze i więcej monet pod piaskiem. Ponadto odkrył kolumbijskie Esmeralds, spełniając osobistą tęsknotę. Numer 3. Czarne czaszki i dziury. W 2014 roku mieszkańcy południowego Meksyku byli przerażeni, gdy usłyszeli makabryczne odkrycie w czarnej dziurze zalanej w Yucatan w Meksyku. W niektórych kamerach podwodnych jaskiń naukowcy znaleźli dziesiątki ludzkich kości. Makabryczne odkrycie nie tylko przywiązuje uwagę społeczeństwa, ale także archeologów. Oprócz dziwnych ludzkich szkieletów znalezionych w okolicy, miejsce było pełne wydłużonych ludzkich czaszek. Discovery zaintrygowało wielu badaczy, ale po zbadaniu podwodnej jaskini znanej jako Sak Aum doszli do wniosku, że ludzkie szczątki znalezione w jaskini były wykorzystywane przez starożytną Maję jako ofiary. Podobnie jak jaskini, to miejsce są dziś unikające z powodu okropnego odkrycia. Starożytna Maja również skurczyła się w pobliżu jaskiń, ale z innego powodu.
Lokalna legenda mówi, że jaskinia była strzeżona przez węża z pierzastym koniem. Wiele osób w tym czasie nie chciało mieć nic wspólnego z tym miejscem i nikt nie odważył się zanurzyć się w wodzie. Numer 4. Port Royal. W 1655 roku angielski podbił Jamajkę, która była zdominowana przez Hiszpanów. Założyli nieoficjalną stolicę Port Royal na południowo-wschodnim wybrzeżu u ujścia portu Kingston, aby zagwarantować jego obronę. W 1657 roku gubernator Edward Day zezwolił na założenie grupy prywatnych w Port Royal. Wkrótce rząd Port Królewski chronił piratów w zamian za ochronę przed Hiszpanami, a prawie połowa jego mieszkańców była zaangażowana w Korsykan. Oczywiście Port Royal był rajem dla wad. Około 1/4 budynków to bary lub burdele. Trzęsienie ziemi o sile 7,5 stopnia wstrząsnęło Port Royal 7 czerwca 1692 roku, a następnie tsunami. Piasek, na którym zbudowano miasto, był upłynnienie, budynki, drogi i ludzie zostały pochłonięte przez piasek. W sumie 33 akry miasta zanurzono poniżej 12 metrów wody, a 2000 osób zmarło. Niektórzy uważali to wydarzenie za karę w najbardziej złym i grzesznym mieście na świecie. Znaczna część zatopionego miasta pozostaje niepokojąco nienaruszona, co przyniosło mu reputację podwodnego Pompejusza. Odzyskano wiele przedmiotów, w tym butelki alkoholowe, rury, przybory kuchenne i zegarek kieszonkowy z 1686 roku w 1999 roku. Port Royal stał się miejscem oznaczonym jako dziedzictwo narodowe. Numer 5. Spotkanie z góry lodowej. Z pewnością słyszałeś o legendarnym Titanica, przygotuj się, ponieważ mamy zanurzyć się w kolejnym mrocznym spotkaniu z góry lodowej. Po prostu zderzyliśmy się z jednym. Wyobraź sobie tę scenę, majestatyczny rejs zbliżający się do lodowatego wody, jego pasażerowie cieszący się morską wiatr i spokój oceanu, całkowicie nieświadomy niebezpieczeństwa, które prześladowało tuż pod powierzchnią. Czy to brzmi znajomo? Tak, to było tak, jakbyśmy żyli sceną zaczerpniętą z filmu napięcia, w którym niewidzialny wróg się na nich wyczerpuje, nie dostrzegając tego. I ta przebiegła i ciężka góra lodowa, jako ukryty lalkarz w cieniu, postanowił grać w hide and seek with the ship. Po pierwsze, miękkie, ledwo zauważalne tarcie, jak złowrogi szept, nagle góra lodowa pojawiła się przed oszołomionymi oczami wszystkich, ujawniając jego imponującą obecność. Mogę sobie wyobrazić zamieszanie, które powinno było spowodować wśród pasażerów, że migawka uświadomiła sobie, że według stopnia potencjalnie tragicznego miejsca docelowego podobnego do słynnego wraku Titanica. Jest to żywe przypomnienie kruchości życia przeciwko nieustępliwym kaprysom natury, doświadczeniu, które zostanie zapisane w pamięci wszystkich obecnych na zawsze. Numer 6. Merchant zatopiony podczas II wojny światowej. W pobliżu raf morskich w Egipcie spoczywa wrak statku SS Thistlegorm, uzbrojonego statku handlowego brytyjskiego marynarki handlowej, która została zbombardowana i zatopiono podczas II wojny światowej. Odkryty w latach 50. ten wrak statku stał się jednym z najbardziej znanych i dostępnych na świecie. Zatopiony 6 października roku 1941 rok. Miał zapasy dla sił brytyjskich w Afryce, w tym ciężarówek, motocykli i części samolotów. Niemiecki atak spowodował jego zatonięcie i utratę 9 żyć. Na nowo odkryty przez Jacques'a Cousteau w 1956 roku, obecnie nurkowie mogą odkrywać to zamrożone zeznania wojny z ciężarówkami, motocyklami i innymi towarami wciąż obecnymi w dnie morskim. Numer 7. Lake Castillo Van. W 2016 roku zespół nurków pod przewodnictwem fotografa łodzi podwodnego Tasena Shinda odkrył fortecę u dna jeziora Van w pobliżu portu w stuleciu miasta Adilcevaz. Archeolodzy zaznajomieni z tym obszarem ostrzegli zespół, że w jeziorze niewiele można znaleźć. Jednak nurkowie nie poddali się i kontynuowali dochodzenie, które zainspirowały lokalne plotki, że pod powierzchnią jeziora była rezerwę starych ruin. Po odkryciu fortecy Ceylan powiedział lokalnej prasie, że jej ściany wahały się od 3 do 4 metrów wysokości i że miejsce obejmuje około 1 kilometra. Obrazy wideo z szczątków pokazują wiele luźnych kamieni po gładkie kwadratowe ściany. Numer 8. Cmentarz pociągów. W 1985 roku statek czarterowy odkrył dziwny obiekt 8 km od długiego wybrzeża oddziału New Jersey o głębokości około 28 metrów. Kapitan statku znalazł dwie małe zanurzone lokomotywy. To odkrycie, znane jako cmentarz pociągu, pozostaje tajemnicą. Uważa się, że lokomotywy, modele Raro z klasy 222, zostały wyprodukowane w Boston i przetransportowane w tratwie. Talwes burza sprawiła, że wpadli do wody lub celowo rzucili się na rozjaśnienie ładunku. Rekordy statku nie wspominają o tych lokomotywach i do dziś nie wiadomo, w jaki sposób zostały zanurzone. Numer 9. Founis. Stare miasto portowe na wybrzeżu Egiptu, w pobliżu ujścia rzeki Nil. W kierunku wnętrza kraju i odwrotnie. Przez wieki miasto stanęło przed różnymi klęskami żywiołowymi, takimi jak trzęsienia ziemi i osuwiska, które ostatecznie przyczyniły się do zatonięcia w morzu. Przez stulecia Founis był zapomniany pod wodami, aż w 2000 roku zespół archeologów pod przewodnictwem Franka Goddio udało się odkryć utracone miasto.
Wykopaliska archeologiczne ujawniły dużą liczbę artefaktów, posągów, świątyń, napisów i innych szczątków, które zapewniają fascynującą wizję życia w starym mieście portowym i jego rolę w handlu morskim w starożytnym Morzu Śródziemnym. To odkrycie pozwoliło badaczom dowiedzieć się więcej o interakcji między Egiptem a innymi cywilizacjami starożytnego świata, takimi jak Grecja i Rzym. Numer 10. Rzymskie symbole hedonistyczne. Nurkowie byli zaskoczeni, gdy odkryli zanurzone miasto Ery Cesares, utracone przez ponad 17 wieków. To hedonistyczne miasto znajduje się pod wodą na zachodnim wybrzeżu Włoch i było miejscem rekreacji dla bogatego i wysokiego społeczeństwa. Zanurzone miasto Baiae było jak stara wersja Las Vegas w pierwszym wieku Rzymu. Początkowo naukowcy nie wiedzieli, jak interpretować symbole znalezione w ruinach, ale wkrótce zrozumieli, że odnoszą się do przyjemności i luksusów. Niestety kompleks nie miał trwać. W VII wieku został splądrowany przez armię muzułmańską i przez 1500 rok. Miejsce zostało porzucone. Po splądrowaniu i w przypadku aktywności wulkanicznej podnosząc poziom wody, miasto zostało zanurzone. Dzisiaj szczątki Baiae mogą być odwiedzane przez nurków, gdzie nadal można zobaczyć ślady ich bogatej przeszłości. Numer 11. Bimini Road. W 1968 roku nurek znalazł serię kamieni w głębokości około 6 metrów od wybrzeża północnego Bimini na Bahamach. Te kamienie, które wydawały się wykonane przez człowieka, zostały ochrzczone jako Bimini Road. Wielu uważa, że jest to droga do zagubionego miasta Atlantydy. Według Pletoune, Atlantida była zaawansowaną cywilizacją, która została ukarana przez bogów i zatonęła w morze. Chociaż niektórzy uważają to za legendę, wielu szuka dowodów na ich istnienie. Droga Biminiego wzbudziła wiele, ale analiza sugeruje, że została naturalnie utworzona przez erozję. Zatem tajemnica Atlantydy jest wciąż nierozwiązana. Numer 12. Pawlopetri. Na dole Morza Śródziemnego, na południe od współczesnej Grecji, znajduje się zatopione miasto Pawlopetri. Archeolodzy uważają, że ten port, kiedyś tętniący życiem i jest teraz 4 metry pod wodą, jest najstarszym zanurzonym miastem, które zostało do tej pory znalezione, z początkami od około 5000 lat. Pawlopetri prosperował przez ponad 2 stulecia, zanim zatonił około 1000 rok przed Chrystusem z powodu potężnego trzęsienia ziemi, które zmieniło topografię regionu. Geoarcheolog morski dr Nicholas Fleming odkrył Pawlopetri w 1967 roku. W 1968 roku. Zespół archeologów z University of Cambridge zmapił szczątki i datował ich od 2800 roku przed Chrystusem po pewnym rodzaju zamieszania.
Pawlopetri wyprzedził swój czas, o czym świadczą jego drogi, systemy zarządzania wodą i dobrze zaprojektowane budynki. Chociaż erozja wpłynęła na ruiny, struktury Pawlopetri, w tym kamienne fundamenty, ślady świątyń, kwadratów, grobowców i innych budynków, są niezwykle dobrze zachowane. Mieszkańcami miasta byli prawdopodobnie rolnicy, rybacy, hodowcy bydła i producenci tekstyliów. Pawlopetri zajmował widoczne miejsce na ważnej trasie komercyjnej. W 2009 roku naukowcy stworzyli cyfrową reprezentację miasta w 3D, oferując realistyczną wizję tego, jak Pawlopetri mógł być podczas szczytu. Morfina, Moai z Wyspy Wielkanocnej. Tajemnice pod morzem, kultowe ludzkie monolityczne postacie na Wyspie Wielkanocnej, znane jako Moai, zostały zauważone przez nurków pod morzem. Około 900 z tych posągów istnieje na lądzie, zbudowanych przez byłych mieszkańców Rapa Nui. Niektóre z tych posągów zostały częściowo zanurzone wzdłuż wybrzeży wyspy. Sposób, w jaki zakończyli się pod wodą, jest nadal nieznany. Niektórzy eksperci uważają, że mogliby zostać objęte wzrostem poziomu morza lub zastosowane w rytuałach. Odkrycia te podkreślają niepewność co do kultury Rapa Nui i ich praktyki z posągami, które reprezentowały duchy przodków i były powiązane z mitologicznymi przywódcami. Teorie sugerują, że niektórzy mogli celowo zanurzyć się, aby zmienić władzę między przywódcami, pozostawiając te posągi jako enigmatyczne świadkowie starożytnych historii i przekonań. Numer 14. Baiae. Jest to stare miasto przybrzeżne położone w regionie Campanie, w południowych Włoszech, w pobliżu miasta Neapolu. W epoce rzymskiej Baiae był dobrze prosperującym centrum turystycznym i mieszkalnym dla swoich luksusowych willi, łaźni termicznych i malowniczych krajobrazów. Było to popularne miejsce dla rzymskich elitów, w tym cesarzy i arystokratów, którzy budowali wspaniałe rezydencje w okolicy. Jednak na przestrzeni wieków Baiae doznał szeregu klęsk żywiołowych, w tym trzęsienia ziemi i erupcji wulkanu pobliskiego Mount Vesubio. Ale to, co naprawdę doprowadziło do zatonięcia miasta, była aktywność sejsmiczna i badanie gleby, które stopniowo spowodowało, że duża część Baiae zatonęła pod powierzchnią morza. Dzisiaj znaczna część starego miasta Baiae jest już zanurzona pod wodami Zatoki Neapolu. Archeolodzy przeprowadzili liczne badania podwodne w celu zbadania pozostałości tego utraconego miasta. Do najbardziej widocznych odkryć są ruiny starożytnego rzymskiego, mozaiki, posągów i konstrukcji kąpieli termicznej. Podwodne ruiny Baiae oferują fascynującą wizję życia codziennego w starożytnym Rzymie i są popularnym miejscem dla nurków i podwodnych archeologów. Ponadto niektóre szczątki archeologiczne zostały zachowane i można je odwiedzić w lokalnych muzeach, zapewniając okno do chwalebnej przeszłości tego zatopionego miasta. Numer 15. Spotkanie oceanów. W punkcie spotkania między dwoma ogromnymi oceanami istnieje fascynujące zjawisko.
W przeciwieństwie do tego, co można sobie wyobrazić, zderzenie wód Atlantyku i Pacyfiku nie powoduje wyraźnego podziału, jak zwykle przedstawiono w filmach. Zamiast tego, w tym pozornym punkcie szoku, postrzegany jest rodzaj przezroczystej bariery, przez którą przechodzą fale. Chociaż wydaje się, że zderzają się, nie ma powodu, aby się martwić. Na pierwszy rzut oka możesz zobaczyć granice tego ciekawego programu, ciemnoniebieskie wody z jednej strony i zielone wody drugiej, każdy świeci z własnym urokiem. To nie jest po prostu piękne, ten cud okazuje się zaskakujący i jednocześnie enigmatyczny. Można by pomyśleć, że przynajmniej w przejściu będą tajemnicze wody, mieszając dwa kolory, ale rzeczywistość jest inna. Zjawisko to przypisuje się wyświetlaczom w składzie oceanów, szczególnie pod względem zasolenia. Ponieważ Atlantyk ma najbardziej słony tytuł oceanu na świecie, zasolenie odgrywa kluczową rolę. Jednak skład mineralny wody nie jest jednolity w punkcie spotkania. Większa ilość soli jest skoncentrowana, generując to napięcie wizualne między wodami. Temperatura przyczynia się również do tego tańca wodnego, będąc wyższym na Atlantyku. Ponadto napięcie wód powierzchniowych odgrywa swoją rolę, zapobiegając połączeniu się od siebie mas wody. Zatem to zaskakujące i pozornie tajemnicze zjawisko znajduje swoje wyjaśnienie w zasoleniu, temperaturze i napięciu powierzchniowym. To intrygujące wydarzenie przypomina nam, że czasami natura oferuje nam cuda, że chociaż wydają się one niezrozumiałe, mają solidne wyjaśnienia naukowe. Numer 16. Nowe narodziny. Grupa sejsmologów była na wysokim morzu, gdy nieoczekiwanie byli świadkami niezwykłego wydarzenia, pojawienia się góry z głębi oceanu, co daje nową wyspę. Jak coś takiego może się zdarzyć? Według ekspertów zjawisko to wynika z podziemnych działań w ramach skorupy ziemskiej. To jest jak świadek magicznej sztuczki natury, a ci badacze mieli szczęście być w pierwszym rzędzie, aby go być świadkiem. Jest to tak rzadkie, jak znalezienie perły w ostrygie, ale żyli ją we własnym ciele. To naprawdę zaszczyt mieć ten uprzywilejowany pogląd w wielkim programie Matki Natury. Numer 17. Pasożyt języka. W 2021 roku afrykański student o imieniu Don Marks udał się na niewielką wycieczkę na wybrzeże Oceanu Atlantyckiego, niedaleko Cabo Agulhas, aby ryby. Wybrał obiecujące miejsce i spodziewał się, że będzie dobry. Pierwszą rybą, która złapała, była czerwona pargą o mocy 3 kg. Jednak to, co go zaskoczyło, nie był rozmiar schwytania, ale to, co znalazł w ustach.
Usuwając haczyk zamiast ryb, było obrzydliwe stworzenie. Don przyznał, że łowił ryby od dzieciństwa i nigdy wcześniej nie widział czegoś takiego, więc zrobił zdjęcie dziwnego stworzenia, które zastąpiło ryby ryby i wysłał ją do swojego znajomego, biologa Nico Smith. Nico powiedział Donowi, że to stworzenie jest pasożytem, jednym z gatunków isopod. Zwierzęta te żywią się językami pargom, stopniowo ssąc krew i spożywając mięso. Opuszczają rybę bez języka i mocno przylegają w jamie ustnej, zajmując miejsce zagubionego narządu. Co zaskakujące, te izopody są jedynymi pasożytami na świecie, które mogą całkowicie zastąpić organ gościa. Pomagają rybom trzymać ofiarę przeciwko podniebieniu jako języku. Niewskazane jest usunięcie izopod z jamy ustnej, ponieważ pozbawiłaby ryby wymiany języka. Ponadto pasożyty tak mocno przylegają do błony śluzowej ryb, które są prawie niemożliwe do uwolnienia.